Już lecą na akcję. Już lecą na akcję, proszę zobaczyć. Proszę zobaczyć, co tu się dzieje. Oj, dzieje się dzisiaj. Dzisiaj się dzieje faszystowskie bandy globalistyczne tutaj nad Europą. Niszczą nam kraje, niszczą nam roślinność, zatruwają nas. Proszę zobaczyć, co się tu dzieje. Proszę zobaczyć, co się tu dzieje. To jest globalne ocieplenie i ochrona środowiska. Ochrona środowiska wygląda właśnie w ten sposób. Także to wszystko jest dla naszego dobra. Proszę zobaczyć, jaki ogon zostawił. Tu się wieje ogon i on tutaj tam właśnie leci. Tam leci, o. I tam doleciał i leci dalej. Jeden z dołu, drugi z góry, trzeci z boku. I tak pompują. Wokoło, wokoło dają koksu. Tu koksują, o proszę zobaczyć, tu koksują. Koksmeni. Koksmeni. By ich wszystkich szlag trafił. Tych całych Rothschildów, Rockefellerami, z tymi bandytami. Satanistyczne pomioty. Tu idą wasze podatki. Zaraz gaz znowu pójdzie do góry, ponieważ muszą mieć pieniądze na dalsze jasełki. O, tam leci następny bydlak. I tak krążą. I tak krążą. Dobra. Dobra, nara.